Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. W tym filmiku przedstawię kolejny projekt zrealizowany w ramach Koła Naukowego Informatyki Przemysłowej, mianowicie elektroniczną listę obecności, która pozwala na generowanie listy osób poprzez zastosowanie technologii RFID. Specyfika naszego systemu składa się z modułu Arduino oraz specjalnej nakładki działającej w standardzie MIFARE, która pozwala na identyfikację RFID tagów działających w częstotliwości 13,56 MHz. Tagi, które stosujemy, mają możliwość zapisywania, odczytywania, jak i też przechowywania informacji w buforze pamięciowym. Sam moduł wykorzystuje magistralę I2C do komunikacji oraz posiada wbudowaną antenę, do której bezpośrednio zbliżamy RFID tagi. A RFID tagi, które zastosujemy, mają postać karty oraz breloka. Dodatkowo stosujemy buzer, który będzie oznaczał odpowiednią interakcję. Dobrze, teraz aby zapisać dane, które później będziemy generować w naszym interfejsie do elektronicznej listy obecności, musimy użyć odpowiedniej implementacji w środowisku Arduino IDE, którą przygotowaliśmy i wgraliśmy do modułu. Po wgraniu do modułu z poziomu monitora portu szeregowego jesteśmy w stanie wykonywać pewne interakcje. Na sam początek chcielibyśmy zapisać jakiekolwiek dane do naszej karty. Będziemy generować listę obecności, więc zapiszemy sobie imiona i nazwiska. Przykładowo wpiszemy sobie Jan Kowalski. OK. I teraz, aby zapisać te dane do RFID tagu, musimy ten RFID tag zbliżyć do anteny. Zbliżamy. Udało nam się zapisać dane. Mamy odpowiedź zwrotną, że zapisaliśmy pomyślnie dane do bloku czwartego, czyli do takiego segmentu naszej pamięci w RFID tagu. I mamy również zwróconą wartość, która jest tam przypisana. Mamy informację w postaci heksadecymalnej na temat tego, co tam zapisaliśmy, i postać heksadecymalna jest konwertowana do postaci znaków. Każdy znak odpowiada poszczególnej wartości, czyli 4A to jest J, 6,1 jest to A i tak dalej do samego końca. Puste elementy bufora pamięciowego są zapisane w postaci spacji. Spacja w kodowaniu heksadecymalnym oznacza 20. Jeżeli prześledzimy tabelę ASCII, to będziemy wiedzieć w zasadzie, który znak odpowiada jakiemu oznaczeniu. Wpiszemy sobie nowe dane. Powiedzmy Alicja Nowak.
OK. I teraz spróbujemy zapisać sobie te dane do tagu w postaci breloka. Zapisujemy. Mamy odpowiedź zwrotną, że do bloku czwartego zapisaliśmy dane, które wprowadziliśmy i również mamy zwróconą wartość w postaci heksadecymalnej przekonwertowaną do postaci znakowej. I teraz, aby wygenerować listę obecności, musimy uprzednio przeprogramować moduł Arduino do postaci takiej, która umożliwi odczytanie poszczególnych RFID tagów oraz wykorzystać interfejs, który przygotowaliśmy w środowisku Qt. Interfejs zawiera dwa pola tekstowe, między innymi pierwsze pole tekstowe służy do generowania listy, a drugie pole jest w zasadzie oknem poleceń, które informuje użytkownika o dokonanej interakcji. Na sam początek szukamy dostępnych urządzeń. Mamy urządzenie Arduino Uno dostępne na porcie szeregowym. Połączymy się z tym urządzeniem i rozpoczęło się generowanie naszej listy, także uzyskaliśmy połączenie. Na sam początek sprawdzę uprzednio zapisane przeze mnie tagi. Zbliżam pierwszy tag. Mam pana Jana Kowalskiego. Sprawdzę teraz brelok. Mam panią Alicję Nowak. Zbliżam kolejne karty. Mam swoje imię i nazwisko. Dominik Krawczyk, Anna Czerwińska, Ewa Jura. Dobrze. Powiedzmy, że chciałem mieć 6 osób na mojej liście. Interfejs umożliwia też interakcję na poszczególnych rekordach. Powiedzmy, chciałbym usunąć panią Ewę z naszej listy. Także usuwam. I powiedzmy, że nasza lista będzie wyglądała w taki sposób. Interfejs umożliwia teraz wygenerowanie pliku txt, który zapisze nam tą listę na pulpicie. Mamy interakcję ze strony interfejsu, która mówi nam o tym, że zapisaliśmy listę do pliku. Także, moi drodzy, taki prosty sposób na zastosowanie technologii RFID w praktyce. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam do kolejnych.